Dzień dobry Państwu, kochani moi. Dzisiaj jest tradycja, tłusty czwartek,
No, dzień dobry.
jak dla każdego,
I ogółem chciałem coś jeszcze powiedzieć. Mów.
jak dla każdego.
Właśnie dzisiaj tłusty czwartek i
Jan kupił te pączki, reżyser.
Reżyser. Reżyser.
Jedno pudełko już opierniczone, zjedzone. O, a teraz jeszcze drugie pudełko pączków jest, o. Biorę dwa pączki. Może ten.
rekord pobij 4 od razu.
Szanowni Państwo, to jest tradycja. Spróbuję z dwóch stron jeść.
No
Dobre.
Dobre, smaczne pączki.
Tylko mało.
No, te dwie pączki zjem. Wybiorę się swoim pieskiem na spacerek. A później jak przyjdę ze spacerku z pieskiem, to dokończę z herbatką.
Zjem wszystkie.
Wszystkie pączki zjem.
To 10 kilo więcej będziesz ważył.
Może 8.
<laughs> A nie, jak nie 10 to 8.
Szanowni Państwo,
6.
12 będzie.
muszę przypijać, szanowni Państwo.
Ale nie wiadomo, czy teraz te wszystkie portki ci wejdą.
Kupię nowe.
No, drugie będziesz kupywać.
Nie, to będzie trzeba zamówić te balony. Balony i szywać te gumowane. A jak nie, to spodochrony.
Jaka gumowane?
Trzeba szyć spodochronów, co ludzie skakają z samolotów. Żołnierze. Może ja pogadam z tymi żołnierzami z Bombasu, żeby jak będzie leciał jakiś samolot stamtąd, to żeby po prostu rzucił jeden po prostu spadochron tu na podwórko.
Spadochron.
Ja powiem, że ja pomogę
Uszyć.
uszyć mu gatki. <laughs> 4 pary gatek. O, to wejdą. O, jeden balon to wejdzie chyba. <laughs> 4 będzie w sam raz.
Jakie gadki?
<laughs> To nie wiadomo jakie gatki. No takie wąskie, że taki musi być balon rozciągalny. Rozciągalny, ponieważ jak będziesz bąka puszczał, to <laughs> żeby był dobry dmuch, żeby balon nie pękł. <laughs> I właśnie jest tłusty czwartek, to trzeba właśnie na wesoło, żeby ludzie też mogli pooglądać, pośmiać się i zobaczyć takie cudowne te pączki. O cholera, te pączki. Jak to zjeść te wszystkie pączki? Ja zjadł 4, już mam dosyć.
Już nie. Dziękuję. Dziękuję.
Nie?